All hands on deck! We're sailing to Pirate Swap! Move your wings! Fill this ship to the top! Bring only the best skins! This is going to be a legendary shipment! We need skins only! Trade your C S two loot and create your perfect loadout on Pirate Swap, the best C S two skin exchange! Use the promo code on screen to get some free treasure!
Siema, siema, witam na nowym odcinku z C S G O Skinsa na moim kanale. Następnie wejdźcie sobie w plusik, piszcie kodzik Grabidal osiemnaście, ja wam dziesięć procent do wpłaty oraz dwa dziesięć na sam start. Przykładowo wpłacacie sobie dwieście złotych, otrzymujecie dwieście dwadzieścia, bo dziesięć procent do wpłaty z moim kodem jest mega opcją, bo po prostu dostajecie więcej, a mój kod jest najlepszy. Najlepiej oddaję z moim kodem, więc czemu by nie wpisać. Polecam serdecznie, a na stronie jest wiele metod płatności, takich jak Blik, e, PaySafeCard, no wszystko, dosłownie wszystko, więc dosłownie czym byście nie chcieli, możecie wpłacić, czy to nawet skinami do C S A, także naprawdę fajnie. Na stronie macie też darmowy konkursik co sześć godzin, co dwadzieścia cztery godziny jest również, co dwadzieścia cztery godziny jest też daily case'ik, otwórzmy sobie go. Wiadomo, najczęściej wylatuje któreś z tych trzech skinków i nam zapewne też wyleci, no właśnie, ale komuś z was może się pofarcić i wyleci wam na low procencie jakiś fajny skinek. A za darmo właśnie warto sobie spróbować, bo czemu by nie, tak? Czemu by nie? Na samym dole macie skrzyneczki zabicie na social media też za darmo, więc naprawdę fajnie. No i z rzeczy za darmo to chyba tyle, tak? Teraz sobie przejdźmy, bo dzisiaj robimy mocną rzecz, mocną rzecz. A nie, to jeszcze za chwilę, bo najpierw sobie przejdźmy do evenciku, bo mamy evencik. W Król Wzgórza, wpłacając punkty tutaj możecie sobie za dane miejsce, które zajmiecie, otrzymać skinka. Przykładowo za pierwsze miejsce Talon Knife Slaughter, więc naprawdę spoko. Tu sobie możemy strzelić skinka, cyk, cyk. No zazwyczaj od kilku groszy do nawet pięciu do dziesięciu złotych wylatuje. No nam dzisiaj się nie poszczę-, poszczęściło. I wiecie co, wymieńmy sobie tutaj pięćdziesiąt koła punktów. Jabłka Leo, nie dość, że ładna, to jeszcze aż sto złotych, więc naprawdę fajnie. Dobra, i dzisiaj sobie robimy taką misję. Dzisiaj po prostu będzie najprawdopodobniej jedna bitwa, bo robimy sobie dziesięć skrzyneczek z glovesami. Ze zwykłymi, nawet nie, nie tą lepszą, tylko ze zwykłymi na trzy osoby, bo na dwie to za mało, na cztery za dużo. Klasyka, jak ktoś mnie ogląda dłużej. E, no i liczymy, że nam to odda, bo jak nie odda, no to no niestety żegnamy się. Dobra, zobaczmy, dziesięć skrzyneczek. No liczymy na jakieś fajne glovesy, jakieś wajsy, coś tego typu. Było super. No pierwsze gówno. No w tej skrzynce akurat lecą tanie glovesy, a my jeszcze najtańsze w ogóle dostaliśmy z nich. O, teraz to już w ogóle G G. To już jest G G, widzowie. Chociaż, no może nie G G, bo jeszcze jest... O, za sześćset dostał z Rossa. No jedno jakieś dobre rękawi... Ej, to coś kosztują? A, jednak nie. No to fajnie.
No ale jest to do zrobienia, jest. Field tested, okej, już trochę... Aha. On dostał za pięć stów. No robi się niekolorowo, widzowie. Cztery skrzyneczki, cztery skrzyneczki, no wygrajmy to jakimś cudem. By było naprawdę super, bo mielibyśmy dalszy budżet, ale no to... Nice. tysiąc osiemset złotych. No byleby nie stracić, tracić prowadzenia, żeby oni teraz nic nie trafili. Chyba też są dobre, a jednak niedobre. On za sześćset. sześćset złotych przewagi, proszę. Chyba wygraliśmy. Jeszcze za siedemset trafiliśmy. Ej, kozacko. Kozacko i piętnaście koła, iks trzy praktycznie. No te skrzynki z glowsami są O P, więc teraz sobie przyjdzie, przejdziemy do, do tych skrzyneczek. Ale ja bym je ulepszone. Kurde, kusi mnie, żeby wjechać Alin, wiecie co, widzowie? Kusi mnie, kusi mnie zrobić coś takiego, ale na, na dwie osoby. No, coś takiego na dwie osoby. I liczymy, że tutaj jeden na jeden rozwalimy. Tylko że ulepszone teraz zrobiliśmy, więc obstawiam, że to aż tak nie odda, bo jednak kosztują po tysiąc pięćset, a nie po siedemset, a tamte wiecie, były nieulepszone, więc no, ale chyba że nam będzie ładnie sypało. Za cztery koła? Za tysiąc osiemset Factoryniu cztery koła kosztują. Szkoda, bo to by był naprawdę fajny wstęp. Ej, to jest, to jest dobre. cztery osiemset, dziękuję. Ej, jest, jest pięknie, jest potencjał. Te też chyba z dwa koła. dwa trzysta. Uwielbiam skrzynki z rękawiczkami. Zawsze to mówiłem i dalej to podtrzymuję. Oj, teraz on trafił za cztery koła i nas podgonił. No kurczę, jak wygramy tą bitwę, to będzie naprawdę super. Oj, lipa. A nie, jego siedemset, okej. Świeciły się, jakby miały kosztować z dwa koła. Tutaj to samo trafiamy. A jednak nie to samo, bo ja faktoryjnie za cztery tysiące. Bardzo mi się to podoba. Oj, on trafił Emerald Weby. Za pięć i pół trafiliśmy. Powiedz, że to są jeszcze znowu za cztery. Nie, nie są za cztery. Ej, za pięć i pół. Nie wiedziałem, że, że te uwagi kosztują tyle, tyle siana w Factoryniu. On field tested za tysiąc dwieście. Ej, jak ta bitwa oddała. Jak ta bitwa oddała. Co jest? Ile? trzydzieści trzy koła. trzydzieści trzy koła. Czajcie to? Dobra. To wiecie co? Robimy bitwę ostateczną. Eee, I robimy sobie tak. Robimy sobie dziesięć takich skrzyneczek i dziesięć takich. Najgrubsza bitwa, też na dwie osoby. Jak to wygramy, jesteśmy zarobasami i zrealizuję w końcu mój wymarzony pomysł na odcineczek, który wymyśliłem już dawno. Mam nadzieję, że się spodoba wam, jeśli go zrealizuję. E, ale potrzebuję do niego dużej ilości budżetu. Jeśli wygramy tą bitwę, to ten duży budżet będzie. Więc się okaże. Zaczynamy fajnie chyba, chociaż jak on faktoryjnie... Okej, za dwa czterysta, nice.
Nice, nice, nice. Zaczynamy naprawdę przyjemnie. Tutaj już gorzej. A, bo to są jeszcze z, z tej tańszej skrzynki mi wyleciały te za dwa czterysta. Ej, fajnie. Oj, Omegi. Field tested, okej, za dwójkę. Omegi Factorynie to by było po nas. Nice, Cobalt Skullsy. Bardzo śliczne. Ogólnie e, hand wrapsy są super. I, i Cobalt Skullsy i te slaughtery, co trafiliśmy na początku. Bardzo lubię te rękawiczki. Eee, zobaczmy sobie dalej. O, jak Factory New to jest lipa z nami minimal wear. Okej, okej. Byleby tych rękawiczek Factory New nie trafił przeciwnik. Ej, to jest dwa czterysta, fajnie. Sport Glovesy. No tu lipa chyba. No ale za dziewięćset i tak spoko. I tak spoko. Te się świecą, ale one są tanie, no właśnie, czterysta złotych. Ostatnia skrzynka z tych tańszych. I znowu za sześć koła! Za sześć koła! Ej, uwielbiam rękawiczki. I teraz te lepsze. Teraz te lepsze skrzynki. Zaczynamy źle chyba. No dosyć źle, ale on też nie trafił wybitnie. Mamy osiem koła przewagi, nie możemy jej stracić. Oj, trafił dobre. I to za trzy trzysta aż. Noxy. Nigdy nie pamiętam ich nazwy. Factory New? Okej, okej, okej. Nieźle, nieźle. Nieźle, ale nie mamy jakiejś turbo przewagi, bo jedne jakieś wybitne rękawiczki nas nie ma. Oby tak się nie stało. Okej. Za dziewięćset, on też za dziewięćset, okej. Byleby utrzymać prowadzenie. No tu lipa dla obu. No jemu trochę lepiej, ale... sześć koła przewagi. Factory New może? Field tested za siedemset. No i nas goni. sześć koła przewagi, sześć koła ciągle. Tutaj lipa dla obu. Ostatnie dwie skrzynki. Czy skończymy ten odcinek w szczęściu? Okej, Factory New może? Field tested. On za cztery trafił. Ostatnia skrzynka, proszę nie, proszę nie. Nice! O czterysta złotych, pięćdziesiąt koła. pięćdziesiąt koła. pięćdziesiąt koła, pięćdziesiąt koła. Kocham skrzynki z rękawiczkami. Kocham skrzynki z rękawiczkami. Oficjalnie. I tylko z moim kodem oczywiście Grabidal osiemnaście tak oddaję dziesięć procent do wpłaty, dwa dziesięć na sam start, macie link w opisie. Zachęcam serdecznie do użycia kodu, do wejścia w link w opisie. No i to by było na tyle. Łapeczka w górę z dzwonkiem. Ja, no oficjalny statement, kocham skrzynki z rękawiczkami. Tak oddały pięknie, że, że naprawdę super. W ostatniej skrzynce się zestresowałem, bo zobaczyłem te wajsy, bałem się, że jest po mnie. No ale na szczęście się udało, także ja wam dziękuję za odcineczek, trzymajcie się, elo.